Zdradzi kobiecie, pójdzie i powie na drugi dzień, że ją zdradził. I co ona z tym ma robić? I co ona z tym ma robić? Bezradnie i powie, że, że go wyrzucili z pracy. No i co ona ma z, z tym robić? Ona ma go dźwigać. I panowie, tak się zachowujemy, tak się zachowują mężczyźni. Przyjdzie, upije. Kilka zdań na temat, co to znaczy być mężczyzną właśnie. Męskość jako fundament ojcostwa, takie było zadanie, taki był temat. Bardzo ważna jest autonomiczność. Mężczyzna musi być samodzielny. Autonomiczność. Autonomiczność, która sprawdza się przede wszystkim w samotności. Takie spotkania jak te są bardzo piękne, trzeba się wspierać, ale nie wystarczą. Bo takie spotkania mogą równie służyć dobrze jako protezy. Drugi mnie podeprze, powie mi, że jestem fajny i już wszystko jest w porządku. Nie. Mężczyzna sprawdza się wtedy, kiedy jest w samotności, kiedy trwa w samotności. I to jest problem współczesnych młodych mężczyzn. Nie umią być w samotności. Muszą być zawsze w tłumie. Albo w barze, albo na stadionie, albo przy piłce, zawsze w tłumie. Otóż dlaczego tak ważne jest być w samotności? Żeby poradzić sobie z tym, co Ewagriusz z Pontu nazywa demonami. Te wewnętrzne demony człowieka. Te wewnętrzne pokusy. Pokusa pychy wyniosłości, pokusa próżności, pokusa gniewu, pokusa smutku, pokusa zniechęcenia. U Ewagriusza z Pontu nazywa się to acedia. To jest pojęcie bliskie takie depresji. Pokusa chciwości, pokusa zmysłowości. To wszystko gdzieś w nas drzemie. To są takie ziarna, które są u Saint-Exupéry'ego w tej pięknej książeczce Mały Książę jest taki obraz, to że Mały Książę przegląda codziennie swoją planetę i wyrywa małe baobaby, które kiełkują, bo gdyby dopuścił do tego, żeby one się rozrosły, to one by rozsadziły planetę. I to jest no, piękny obraz. I faktycznie te baobaby, chciwość rozsadzi mężczyznę, tak? Chciwość rozsadzi mężczyznę. Zmysłowość rozsadzi mężczyznę. Pycha, gniew. Można zniszczyć gniew. Można zniszczyć. Autonomiczność. Autonomiczność. Właśnie taka męska samodzielność. Męska samodzielność.
Relacje są możliwe tylko wtedy, kiedy jest samodzielność. I tutaj taka bieda wielu mężczyzn polega na tym, że jak on się wiąże z kobietą, żeni się, to on w jednej kobiecie chciałby mieć wszystkie, wszystko. To miałaby być mama, miałaby być pielęgniarka, i kucharka, i praczka, i terapeutka, i spowiednik, bo on zdradzi i pójdzie, on wyzna żonie. Zdradzi kobiecie i pójdzie i powie na drugi dzień, że on zdradził. I co ona z tym ma robić? I co ona z tym ma robić? Bezradnie i powie, że, że go wyrzucili z pracy. No i co ona ma z, z tym robić? Ona ma go dźwigać. I panowie, tak się zachowujemy, tak się zachowują mężczyzny. Przyjdzie, upije się i ona ma w domu worek kartofli mówiący. Ciężki worek kartofli mówiący. Kiedyś byłem w jednej rodzinie. Mąż wrócił pijany. Ja byłem tam może półtorej godziny, no krótko byłem. Trafiłem na taką sytuację. No, nie wypadało tak po prostu zostawić. Siedziałem tam jeszcze trochę. Pomyślałem, no ta kobieta to męczennica. Jak ona musiała znosić te, to, co on mówił, no po prostu męczennica. Niesamodzielny, niesamodzielny. Ta niesamodzielność niszczy nas niesamodzielność. Niesamodzielność. Niesamodzielność, która wiąże się z brakiem wolności wewnętrznej. Mężczyzna to człowiek wolny. Ja to kobietom zawsze mówię, żeby uszanować męską wolność. Bo jeżeli kobieta zatrzyma siłą mężczyznę w domu, a on się da zatrzymać, bo jest słaby, to wtedy on sobie to odbierze. On sobie to odbierze. Będzie złośliwy, będzie dzieci upokarzał. On sobie to odbierze. Kiedyś rozmawiam z taką kobietą, dobre, ma bardzo dobre małżeństwo, ona taka no samotna, taka troszkę biedna. Wyjechał z kolegami na narty gdzieś do Austrii na tydzień i mówi, taka no zła byłam, że, że mnie zostawił. Ja mówię, proszę panią, proszę go puścić, zachęcić, wyrzucić, niech i wiedzie. Wróci zupełnie w innym nastroju. Ale to my najpierw musimy, to mężczyzna sam musi mieć wolność wewnętrzną, żeby nie, nieustannie nie ulegał takiej pokusie urywania się z domu. Kiedy siedzi w domu z dziećmi, on się czuje niewolnikiem, bo w środku jest niewolnikiem. Bo w środku jest niewolnikiem.
Jest takim trzynastoletnim chłopcem, który musi ciągle być na podwórku. Ciągle musi być na podwórku. Brak wolności wewnętrznej. Brak wolności wewnętrznej. Autonomiczność, wolność wewnętrzna wiąże się z kolejnym bardzo ważną rzeczą, radzenie sobie z własnymi męskimi emocjami. To byłoby ważne, żeby jednym z przedmiotów, może nawet nie jednego spotkania, ale wielu spotkań było męskie emocje i jak sobie z nimi radzę. Męskie emocje, męski gniew, męski, męski gniew, męska duma, o, wielka rzecz. Zraniona męska duma, mm, niebezpieczna rzecz. Niebezpieczna rzecz. Nie przystąp do takiego bez kija. Nie przystąp do takiego bez kija. Nóż otworzy. Zraniona męska duma. Gniew, lęk, lęk. Lęk, który związany jest z przemocą. Panowie, ci, którzy używają przemocy, to ci, którzy się bardzo boją. Tylko zalęknione psy gryzą byle kogo, byle gdzie, byle jak na ulicy. Tylko zalęknione psy, tylko normalny, niesfrustrowany psiak, on nie ugryzie byle kogo, byle jak, byle gdzie. Przemoc, przemoc, która jest związana z lękiem. Przemoc, która jest związana z lękiem. I to jest strasznie ważne. My jesteśmy kuszeni do używania przemocy. I też trzeba bardzo uważać, żeby tę przemoc męską nie uświęcić religijnie, broń Panie Boże. Głowa rodziny i tutaj jako głowa rodziny, święty Paweł i tak dalej. Można snuć różne takie, prawda, wielkie idee religijne, a za tym jest, musi być tak, jak ja chcę. To jest przemoc. A dlaczego musi być tak, jak ty chcesz? Właśnie. I to można podeprzeć, no biblijnie to by się dar, bardzo dało podeprzeć, dlatego że Stary Testament jest patriarchalny. Jest bardzo patriarchalny. Ale już Nowy Testament nie jest patriarchalny. Nie jest patriarchalny. Nie stosować przemocy. Kiedyś jestem na dworcu, szósta rano, szósta rano, idzie z dzieckiem. To ten dzieciak może miał trzy cztery lata, wlecze to dziecko po tych schodach. No wlecze to dziecko, ty fajtłapo. No po prostu obóz koncentracyjny.
I nie wie, nie zdaje sobie z tego sprawy. I właśnie to, co jest najgorsze w mężczyznach, to to, że stosuje przemoc i on o tym nie wie. Bo przemoc to nie tylko przemoc fizyczna. No, dziś nie wolno tknąć dziecka. I dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ci, którzy tęsknią za biciem, to nie jest coś, co dobrze o nich świadczy. Nie. Ci, którzy tęsknią za biciem, to nie świadczy o nich najlepiej. Oczywiście dramatu nie ma, kiedy tam dziecko dostanie klapsa, to nie jest żaden dramat. Ale ci, którzy tęsknią, żeby ustawiać dzieci biciem, to nie jest najlepsze świadectwo, jakie sobie wydają. Ale jest inny, inny rodzaj przemocy. Ironia. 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 Wyśmiać dziecko, upokorzyć, przezwać, przezwać. Ile jest dzisiaj tej przemocy w środkach masowego przekazu. Ostatnio gdzieś na Onecie czytałem taki krótki artykuł. Nie kradnij gówniarzu. Taki, no, mocne, nie? Nie kradnij. To piękne. Nie kradnij gówniarza. Gówniarze kradną. Kradną w galeriach, na ulicy, w autobusach, w tramwajach, wszędzie kradną. Małe, zwinne, niewinne oczka kradną. I sensacyjnie opisane właśnie to zjawisko kradzieży. A kim ty jesteś, że go nazywasz gówniarzem? Właśnie. Kim ty jesteś, że go gówniarzem nazywasz? A co ty wiesz o tych gówniarzach? Z jakich domów oni są? Gdzie są ich tatusiowie? Dlaczego ten gówniarz musi sobie ukraść chipsy, bo mu tata nie kupi? Bo on też chce mieć chipsy, tak jak jego kolega. A co ty wiesz o nim? Przemoc, cynizm. Przemoc i cynizm. To są znamiona dzisiaj męskości. Przemoc i cynizm. Wyśmiać. Wyśmiać, wykpić. Są tacy dzisiaj wielcy autorzy, mówi się o takiej trzeciej fali ateizmu religijnego. To wszystko faceci. To wszystko faceci. To nie są kobiety. Panowie, to ma bardzo duże znaczenie. To są faceci wszystko. I Dawkins, Bóg urojony. Ludzie wierzący to są chorzy mentalnie. Trzeba by ich leczyć. Prawda? Drugi taki, taka wielka gwiazda, Christopher Hitchens. Bóg nie jest wielki. Prowokacyjny tytuł. Tenże stworzył programy na temat Matki Teresy, nazywając ją aniołem ciemności. Otóż, kiedy się to tak zobaczy, te książki, nawet nie trzeba ich czytać, wcale ich Państwu nie polecam, zobaczy, to nie jest, to nie jest ateizm, to jest cynizm, zepsucie moralne, pogarda do ludzi. Pogarda do ludzi. dziewięćdziesiąt trzy procent ludzkości wierzy w Boga. Proszę się nie martwić o Pana Boga na świecie. Jakim prawem ty cynicznie mówisz o tych, którzy myślą inaczej? To nie jest myśl intelektualna. To jest cynizm, to jest przemoc, to jest zepsucie. To jest zepsucie. I to jest ideał męskości.